Cześć! Dzisiaj odcinek trochę w innej formie i prosto z serca. Opowiem Wam, czy to, że kiedyś odeszliśmy od tych świadków Jehowy, od tej grupy destrukcyjnej, czy przyjdzie taki moment, że to przestanie boleć.
Na początek serdecznie chcemy podziękować naszym patronom i patronkom, czyli osobom, które wspierają nas przez serwis Patronite. A w szczególności dziękujemy naszemu światusowemu ciału kierowniczemu Kamilowi Sokołowi oraz innym usługującym, takim jak Dorota Selena Synak-Majkowska. Światusy to również wasz projekt, dlatego dziękujemy wam za wasze wsparcie.
Ja jestem Sara, urodziłam się w rodzinie świadków Jehowy, więc można powiedzieć, że świadkiem Jehowy byłam od urodzenia i przez ponad 20 lat dostosowywałam swoje życie do wymagań tej grupy destrukcyjnej. Na tym kanale, czyli Światusy, razem z moim mężem Edwinem rozmawiamy z byłymi członkami tej organizacji i nie tylko tej, oraz omawiamy ich techniki manipulacyjne, a także oglądamy ich różne materiały propagandowe. Także tym tu się głównie zajmujemy, możecie zasubskrybować, zachęcam Was gorąco. A teraz do tego tematu, tak z serduszka, nie? Gdy odeszłam z organizacji Świadków Jehowy, i to było w 2018 roku, tak się złożyło, że poznałam wiele nowych osób. W sumie dobrze, bo też większość znajomych straciłam. Zakładam, że miało to związek z tym, że ten mój proces odejścia zupełnie przypadkowo okazał się dość głośny. Czasem dowiaduję się, co o mnie wtedy mówiono w zborze i tu naprawdę przepraszam wszystkich, którzy wtedy poczuli się zdradzeni i ciężko przeżyli tę sytuację, bo nie wiem, musieli robić porządki w zborze w tych wszystkich papierach i tłumaczyć się za mnie. Nie planowałam zrobić rewolucji. Nie chciałam też nikomu sprawiać kłopotu, ani nikogo obarczać kłopotami. Ja wtedy po prostu miałam taką złudną nadzieję, że ktokolwiek z tych dawnych znajomych być może zrozumie, co czułam i się nie odwróci ode mnie. Przede wszystkim, bo Edwin odszedł później. No, niestety się myliłam, także było jak było. Wracając jednak do głównego wątku, jeszcze przed założeniem kanału na YouTubie poznawałam w różnych sytuacjach innych eks-świadków. Niektórzy z nich odeszli z organizacji 10 albo nawet 20 lat temu i te osoby mawiały, ja już o tym w ogóle nie myślę, mnie to w ogóle nie interesuje, trzeba to zostawić i nie żyć przeszłością. I w tamtym momencie, jak ja byłam świeżo po odejściu, dopiero miałam rozpocząć proces terapii, to sobie wszystko przerabiać, czułam się bardzo winna, że ja wciąż to przeżywam. Czułam się winna, bo w codziennym życiu odczuwałam skutki mojego odejścia. To są takie historie, że nadkładałam drogi idąc przez miasto, byleby tylko nie przejść obok tego świadkowskiego stojaka z wózkiem, bo tam stały znajome osoby. Pamiętam, jak wychodziłam kiedyś z Kauflandu i osoba, którą Ja bardzo podziwiałam, ja do tej pory mam <laughs> pewien rodzaj sympatii do niej, ale jako dziecko zawsze chciałam być jak ta osoba. Minęła mnie w tym w Kauflandzie i była tam wprost nienawiść w tych oczach. I czułam się jak najgorsza osoba w całym mieście. Miałam wprost ataki paniki, gdy mijałam jakiegoś świadka na ulicy i musiałam brać leki od psychiatry, żeby jakoś funkcjonować w tych pierwszych miesiącach po odejściu. No i tu mam osobę z dużym doświadczeniem, która jest już tym eksem od kilkunastu lat i słyszę, że nie, no mam udawać, że nic się nie stało. Ciekawe jest to, że mimo tych twierdzeń, żeby to zostawić niż przeszłością, wszyscy eksowie, a to wszyscy, wystarczyła chwila, chwilę im dać, zapytać o coś i im się buzia nie zamykała na temat organizacji, tak jakby puszczały jakieś tamy. Także ja sobie wtedy pomyślałam, że w przyszłości postaram się lepiej, z większą empatią podchodzić do świeżaczków, czyli do tych osób, które dopiero co odeszły. Tak wiecie, żeby dać im czas na wygadanie się, na przestrzeń, na przerobienie tych emocji. Wtedy, w tym 2018, intuicja mi mówiła, że udawanie, że przeszłości nie było, a my jesteśmy tacy twardzi i mocni i hardzi i niewzruszeni, to raczej nie jest dobre wyjście, bo wystarczy lekkie puknięcie i pękamy po prostu. Wszystkie nasze pozory się roztrzaskują. No i to było w 2018, już sporo lat minęło i dzisiaj, w 2024, to widzę, że to była dobra decyzja z mojego punktu widzenia, ale też z osób, które znam i troszkę pomogłam chyba poprowadzić. Być może mi nie uwierzycie, bo w końcu dalej nagrywamy na YouTube i mielimy ten temat świadków. Ja jestem dość na bieżąco w temacie organizacji. Czasem mam wrażenie, że wiem więcej na temat tego, co się tam dzieje, niż wierzący głosiciele. Ale na poziomie emocjonalnym, i tu mam na myśli przede wszystkim te bolesne emocje, to jest już zupełnie inny poziom niż to było w 2018. Z przyczyn osobistych. Jestem trochę w temacie operacji, gojenia się ran i niestety, ale dla większości eks-świadków rana zadana przez strażnicę to nie było czyste cięcie w sterylnej sali operacyjnej i to jeszcze pod znieczuleniem. Nie. Wiecie, gojenie się tkanki nawet w takiej sytuacji, gdy masz tę zaplanowaną operację, wszystko jest zrobione tak, jak być powinno, to jest wyzwanie i jest bolesne i potem boli i musisz dbać o siebie i nawet nadal jest jakieś ryzyko, że coś pójdzie nie tak i pacjent nawet umrze, nie wiem, z powodu zakażenia. Jasne, to nie jest XIX wiek, ale wciąż.
A te nasze rany, to nikt nam ich nie zrobił w taki sposób. One są zadane w ciemnych, brudnych, zatęchłych zaułkach przez okrutnego przemocowca, który po prostu ciął jak popadnie. I próbujemy się poszywać. Czasem samodzielnie, czasem pomagają bliscy. No i dobra wiadomość jest taka, że coraz częściej z tymi naszymi ropiejącymi ranami udajemy się po pomoc do specjalistów, czyli idziemy do terapeutów, sięgamy po leki i przede wszystkim nie dusimy tego w sobie, dzięki czemu osoby obok nas, które zbierają wiedzę na temat świadków, nawet przypadkiem po prostu, pozwalają tej ranie się porządnie wyleczyć, pozwalamy jej oddychać i się goić. Niestety wciąż się zdarza, że ktoś zostanie ofiarą takiego metaforycznego zakażenia i nie wytrzyma takiej sytuacji, ale coraz częściej udaje nam się z tego wyjść i jest sensownie. Tym może trochę zbyt obrazowym porównaniem. Chciałam przekazać, że czas leczy rany, dosłownie. Blizny bledną i faktycznie w dużej mierze udaje się zostawić ten bolesny temat bycia w grupie destrukcyjnej za sobą. Nie wierzyłam w to na początku, ale teraz przez większość czasu mam w głowie dystans do tematu świadków Jehowy. Nie czuję tego emocjonalnego bólu, nie czuję strachu, nie boję się <laughs> iść ulicą obok wózka, a w naszym mieście to jest bardzo łatwo o to. Czytam sobie na Twitterze relacje z procesów w Norwegii lub inne wiadomości ze świata organizacji i w większości przypadków ja to traktuję na poziomie maili zawodowych. Okej, stało się to i to, robimy z tym tak i tak. Mój ogólny poziom spokoju pozostaje nienaruszony. Albo to będzie materiał, który mogę wykorzystać na kanale, albo nie, albo mogę to komuś podesłać, albo nie. Nie wiąże się z tym jakiś nie wiadomo jakich uczuć. Nie każdy to rozumie i ja czasem czuję presję ze strony osób, które jeszcze są tak właśnie na takim poziomie bardzo emocjonalnym związane z tematami świadkowskimi. Chociaż być może to nie wynika zawsze z emocji, z tego, że ktoś wyszedł poraniony. Być może to jest dla kogoś hobby i ja to serio rozumiem, bo ja na przykład lubię czytać fantasy i wiem, że nie każdy musi lubić czytać fantasy i dla kogoś hobby może być czytanie na temat organizacji, może nigdy nie był nawet świadkiem. Tylko że dla mnie organizacja pod wieloma względami stała się nudna i na przykład nie oglądam za bardzo innych twórców. Nie dlatego, że coś źle nagrywają, tylko potrzebuję się odciąć od tych tematów. A potem na przykład dostaję wiadomości, że ktoś już nagrał, ktoś zrobił tamto, a ktoś zrobił siamto.
I ja, która się od tego dystansuje, czuję takie: nie, ty musisz siedzieć w tych tematach świadków, bo nic innego nie możesz robić. Także wiecie, tutaj też warto to mieć na uwadze, że my, czyli te osoby, które odchodzą, potrzebują też naprawdę się zdystansować i uważam, że to jest bardzo, bardzo zdrowe i potrzebne. Ja na przykład z Edwinem lepiej czujemy się w tematach, które są nam bliskie i w których mamy coś do powiedzenia, a są to tematy przede wszystkim związane z psychomanipulacją oraz historię konkretnych osób, bo sami też wychodzimy z takiego środowiska, a niekoniecznie analizowanie jakichś danych i tego, czy na przykład, nie wiem, świadkowie mają rację z punktu widzenia danego kościoła lub innego. To tak jakby... I też nam nie zależy na tym, żeby po prostu robić materiał dla samego robienia materiału i puszczania go w internet, bo nie o to w tym chodzi. Oczywiście nie da się całkiem odciąć, to jest po prostu niemożliwe, ale bądźmy szczerzy, ci z was, którzy świadkami nigdy nie byli, mam nadzieję nigdy nie będą, i oglądają nasze materiały, wam też na pewno się musiało zdarzyć to. Zdarzyło się albo uronić łzę, albo wręcz zagotować z wściekłości takim materiałem, który budzi dużo emocji, jest na przykład rozmowa z Anią, bardzo polecam. No i co, oglądacie taki materiał, słuchacie, jak na przykład traktuje się takich świadków Jehowy w organizacji, albo jak dziecko jest traktowane i nie biczujcie się z tego, że jest wam przykro. Ja to uważam, że takie uczucia są całkiem naturalną ludzką reakcją, gdy widzisz, jak ktoś cierpi. Jak czytam reportaż albo oglądam film i ten temat jest nie tylko w ogóle niezwiązany ze świadkami Jehowy, ale jest na przykład związany z totalnie inną grupą kulturową, z osobami, które żyją na drugim końcu świata, też mi się zdarza płakać i też kończę rozbita emocjonalnie. I tu taki mały apel pocieszający do eksów. Jeśli czujesz emocje, gdy czytasz na przykład o skrzywdzonych dzieciach w organizacji, to nie znaczy, że jesteś nienormalny i że nigdy nie uwolnisz się od świadków Jehowy. To nie znaczy, że jesteś złym człowiekiem, w takim sensie, że czujesz winę za te emocje. Albo że myślisz, że już wszystko, co zrobiłeś do tej pory, ten postęp, że się od tego odciąłeś i teraz płaczesz, bo czytasz na przykład raport o jakimś kraju albo poznajesz historię jakiegoś dziecka. To nie znaczy, że to jest coś złego, że ty się cofasz. Raczej gdyby było na odwrót, gdyby totalnie się to nie ruszało i uważałbyś, że to nie ma znaczenia, no to wtedy może bym się troszkę bardziej martwiła. A wracając do metafory z bliznami, tak będzie fantastyka. Ja lubię myśleć, że ta moja blizna po świadkach Jehowy to jest jak blizna Frodo, którą dostał na wichrowym czubie. I ta blizna, chociaż się zagoiła, to zawsze go bolała w rocznicę zadania rany. No i od wielu rzeczy mogę się odciąć, ale jak jakiś temat dotyczy bezpośrednio mnie, mojej rodziny albo bliskich mi przyjaciół, To jednak trudno wtedy zachować emocjonalny dystans. Na przykład, nie wiem, Edwin ostatnio wszedł na siłownię i na tej siłowni nie jest normalnym zwyczajem, że wszyscy sobie mówią cześć, po prostu tak jest. A tu nagle synowie, świadków Jehowy, których znamy od dziecka, którzy nawet nie są ochrzczeni, nie są nawet głosicielami, odwracają głowy ostentacyjnie, tak, wiecie, to jest jak policzek w takich sytuacjach, mimo że wiesz, to, co to powoduje, ale myślisz, że ktoś potrafi być ponad to, a jednak nie. Także takie rzeczy czasem ruszają jednak, no nie, ale to sobie tłumaczę, że to jest po prostu moja rocznica na wichrowym czubie. I kończąc już ten mój monolog, chciałam im przekazać, że nie ma złych emocji i możesz przeżywać swoje odejście z organizacji i że czas naprawdę leczy rany. Jeśli jesteś dopiero świeżaczkiem, który odchodzi, to wtedy szczególnie warto zadbać o profilaktykę, żeby przypadkiem się jakiś emocjonalny gronkowiec nie zagnieździł i który będzie nas podtruwał przez lata. To po pierwsze, więc przede wszystkim jakaś pomoc. Nie musi to być zaraz wielka terapia. Czasem to może być zwykła konsultacja psychologiczna. Czasem to po prostu może być wygadanie albo prowadzenie dziennika. Po prostu uporządkować te uczucia. I nie ma też obowiązku studiować materiałów Świadków Jehowy. Zwłaszcza jeśli to nas męczy albo nudzi nawet. I tu trochę apel do widzów różnych kanałów, nie mówię tu tylko o mnie, ale słuchajcie, to normalne, że czasem ludzie przemielą ten swój ból i kończą nagrywać. I nie ma coś atakować, że ej no, nagrywałeś przez, nie wiem, 2 lata i teraz już nie nagrywasz, więc w ogóle co to ma być i organizacja przez ciebie zniszczy ludzi, bo też czujemy, słuchajcie, przez lata chodziliśmy po ludziach, <laughs> próbując ich wciągnąć do organizacji. Teraz próbujemy tak bo trochę odpokutować, ale nie musimy tego robić nie wiadomo ile. Naprawdę nie musimy, to nie jest obowiązek. A jeśli chcecie, żeby ktoś dalej nagrywał, albo żebyśmy my nagrywali, to pamiętajcie o feedbacku, bo my byśmy na pewno nie przetrwali tyle czasu nagrywając ten kanał i na pewno on by się tak nie rozrósł, gdyby nie głosy od was, że wam to pomaga i że wnosi jakąś wartość do waszego życia. To jest dla nas bardzo cenne i naprawdę za to dziękujemy. I swoją drogą to jest ciekawe, bo właśnie jak chodziłam na głoszenie, to w tej przestrzeni nie było za bardzo pozytywnych <laughs> interakcji. W ogóle jak komuś się zostawiło czasopismo, to było coś niesamowitego, a tu jakiś odzew, że ktoś dziękuje za to, co robimy, że w ogóle w jakiś sposób pomagamy komuś zmienić życie, nie było. A tutaj na YouTubie jednak większość komentarzy jest miła. Jasne, są takie, które rozwalają, ale to inny temat. Ale jak na przykład dostaję głos, że jakiś mój stary artykuł z bloga, o którym ja zupełnie zapomniałam, sprawił, że ktoś rozpoczyna swoją drogę odejścia i zaczyna szukać materiałów i zaczyna odchodzić, zaczyna sobie układać życie i teraz po kilku latach jest naprawdę zadowoloną osobą z tego, jak to się potoczyło, to super. Słuchajcie, przy takim odzewie to tak szybko się nie zwiniemy. Dajcie znać, co sądzicie o takich wyrzutach prosto z serca. To jest trochę taka forma, w jakiej pisałam bloga, tylko na YouTubie. No i nie zapomnijcie koniecznie subskrybować tego kanału, nie zapomnijcie subskrybować kanału Żywoty Sary i Edwina, bo tam opowiadam o książkach, nie tylko Edwin będzie opowiadał o swoich rzeczach. No i koniecznie, znaczy ten koniecznie subskrybujcie, bo słuchajcie, jesteśmy już coraz bliżej 100 tysięcy subskrypcji. Wiem, że Edwin miał nagrać taniec na 50 tysięcy, ale nie trenował. A teraz trenuje, przygotowuje się, także słuchajcie, już niedługo brakuje nam coraz mniej, także na 100 tysięcy subskrypcji na pewno będzie taniec. Trzymajcie się, zajrzyjcie też na nasze Instagramy i do zobaczenia.